Siemaneczko, z tej strony WBszakal, pokażę mały trik, jak sobie zmniejszyć przegrzewanie naszego starego laptopa, jeżeli mamy starego laptopa lub stary komputer stacjonarny, a nie chce nam się wydawać pieniędzy na podstawkę chłodzącą lub po prostu zmieniać naszego starego złomka, to wchodzimy teraz tak w panel sterowania, opcje zasilania, zmień ustawienia planu, tutaj gdzie mamy e, zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Tak jak widzicie, pojawiło nam się ustawienia zaawansowane zasilania, tak? I mamy teraz coś takiego jak zarządzanie energią procesora. Maksymalny stan procesora. Wchodzimy, mamy ustawienia na sto procent. I te ustawienia, właśnie te ustawienia zmieniamy sobie na pięćdziesiąt procent. Dosłownie na pięćdziesiąt procent. Dzięki temu nasz stary komputer ze starym procesorem nie będzie się bardzo przegrzewał, tak samo procesor, dzięki mniejszemu pobieraniu energii. Zasady chłodzenia systemu i ustawienia aktywne powinny być. Jeżeli będziecie mieli ustawienie pasywne, tak jak na przykład w laptopie będzie pasywne, no to tylko będzie chłodzenie przez radiator. A jeżeli ustawimy aktywne, będzie za, za to chłodzone przez radiator i przez wentylatory znajdujące się w naszym laptopie. I to by, na, i to by było na tyle. Krótki, szybki sposób, jak sobie oszczędzić pieniążków na wydawanie na zbędną nam podstawkę chłodzącą i na zmianę laptopa starego, jeżeli bardzo lubimy swój komputer i wystarczy nam do tego, co robimy. Także zapraszam do oglądania moich filmików. Pozdro, piąteczka WBszakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piona.